Dobry wieczór, szanowni państwo, serdecznie wszystkich państwa witamy przed ekranami i zapraszamy na transmisję z dzisiejszego spotkania. Dzisiejsze spotkanie będzie wraz ze mną komentował Jacek Laskowski. Ja nazywam się Tomasz Smokowski. Obejrzymy dziś sobie z państwem spotkanie ligowe. Na pewno będzie bardzo ciekawie. Atmosfera na trybunach niesamowita i mamy nadzieję, że przełoży się to na poziom meczu.
Chciałbym, żeby przeciwnicy wyszli na siebie z otwartymi przyłbicami, bez kunktatorstwa, za to z ochotą, by dać kibicom trochę czystej piłkarskiej radości.
A na ekranie zobaczymy skład na dzisiejszy mecz. Wynika z tego, że zagrają w ustawieniu jeden trzy pięć dwa.
To może oznaczać bardzo ofensywne ustawienie, ale wiele zależy od roli, jaka przypadnie bocznym pomocnikom. Czy będą asekurować kolegów z obrony, grając klasycznych wahadłowych, czy też głównie pomagać w rozegraniu. Jeśli będą wysoko się włączać do akcji, rywale mogą mieć sporo miejsca przy kontrach.
Czas na jedenastkę Tigre. Jacku, chyba możemy oczekiwać z ich strony szybkich kontr i próby wciągnięcia rywali na własną połowę.
Tak bym chyba właśnie opisał ich strategię. Nie spodziewałbym się po nich huraganowych ataków. Lubią wyczekać rywala, uderzyć raz, ale precyzyjnie. Byle tylko obrona nie szwankowała, bo to przy tej taktyce kluczowe.
No to zaczęło się. I to tyle z tej akcji. Castro. Bardzo dobrze teraz drybluje, nie daje sobie zabrać piłki. Ma teraz szansę. I bardzo dobrze teraz odczytał zamiary. To nie było dobre zagranie. Za chwilę wznowią z autu.
No proszę, praca na siłowni nie idzie na marne. Ortega. Wrzut z autu. To bramki mają już blisko. Można by coś tu wymyślić. Tak się powinno stopować ataki rywala. Ładnie teraz ruszył na połowie rywala z piłką. Może im dać prowadzenie! Tak, proszę Państwa, gol! Tym trafieniem melduje się w protokole sędziowskim. Mamy otwarcie wyniku meczu.
Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu efektywne i efektowne, ale największe brawa należą się chyba za wykończenie tej sytuacji. Obrona robiła co mogła, żeby nie dopuścić do strzału. Niełatwo jest skierować piłkę do bramki pod taką presją.
Prowadzą zatem jeden do zera. Stracona piłka. Gwizdek, czyli sędzia uznaje, że przepisy zostały przekroczone. Głęboko posyła teraz piłkę w szesnastkę. Przerywa to dośrodkowanie pewnym wybiciem. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku.
Porę zażegnał niebezpieczeństwo obrońca. Dobra interwencja. Dodatkowa minuta doliczona do podstawowego czasu gry. Bez problemu wywiódł przeciwnika w pole. Sędzia zaprasza graczy na przerwę. Mają teraz kwadrans na omówienie taktyki. Solidny występ w pierwszej połowie. Taka gra musiała się podobać kibicom.
Naprawdę godny podziwu występ, który realnie wpłynął na wynik. Jeśli uda się podtrzymać formę, to zapowiada się ekscytująca druga połowa.
Bomba w górę! Gramy! Ładnie teraz ruszył na połowie rywala z piłką. Może im dać prowadzenie! Tak, proszę Państwa, gol! Tym trafieniem melduje się w protokole sędziowskim. Sędzia zakomunikowała gwizdkiem, że czas przerwy dobiegł końca. Piłka w grze. Teraz przed szansą. Obrońca górą nie pozwolił tutaj na strzał. No, trudno się teraz dziwić temu pressingowi. Sami się o to proszą. Ciągle utrzymują się przy piłce. Mogą to rozegrać na różne sposoby. Szansa na remis! Obronił to! A zatem akcja, reakcja. Mamy zmianę i w jednej, i w drugiej drużynie.
Dośrodkowuje w pole karne. Gol! A jednak nie ma gola! Jakimś cudem bramkarz przerzucił piłkę nad poprzeczką. Niewiarygodne! Wrzutka w pole karne. Dobrze, zażegnał niebezpieczeństwo tym wybiciem. Uwaga, strzał zablokowany! Przeciwnik na niego naciska, ale nie daje sobie odebrać piłki. Tak, teraz to wybicie wyjaśniło sytuację. Jak to rozegra? Jest okazja do kontry. Uwaga, świetne prostopadłe podanie. I gol, proszę Państwa! Podwyższają prowadzenie, mają teraz dwie bramki przewagi.
Ależ to był piękny strzał, pewne, precyzyjne wykończenie. To mógłby być przykład dla takich akcji.
Na razie dwa zero. Połyka kolejne metry, jest ciekawie. Obie drużyny mają przed sobą ostatnie dziesięć minut. Wrzuca piłkę w pole karne. Centra na niewiele się zdała, bo obrona radzi sobie w tej sytuacji. Piłka wybita. Skuteczna interwencja obrońcy.
Ma piłkę przy nodze, bramka coraz bliżej. I teraz kibice chcieliby strzału. A i słupek! Piłka nadal w grze. Piłka poza boiskiem, gra przerwana, out. I postanawiają zmienić coś w swojej grze i sięgają po świeże siły z ławki. No i wchodzimy w ostatni gwizdek, który oznacza porażkę drużyny gospodarzy.
No, nie wyszedł im ten mecz tak, jak planowali. Zespół się starał, ale to nie był ich dzień. Ekipa przeciwna górą w tym starciu.
No, myślę, że dzięki tak dobrej dyspozycji zdecydowanie nabierze pewności siebie.
Świetnie mu się dzisiaj ten mecz ułożył. Zdobył ważnego gola, pomagając drużynie wygrać. Oczywiście zapytany zapewni, że najważniejszy był dla niego wynik zespołu, ale nie ukrywajmy, ta bramka na pewno sprawiła mu sporą satysfakcję. Ma wszelkie prawo się cieszyć.
Gwizdek i zaczęło się. Ładnie teraz ruszył na połowie rywala z piłką. Może im dać prowadzenie! Tak, proszę Państwa, gol! Tym trafieniem melduje się w protokole sędziowskim. A zatem akcja, reakcja. Mamy zmianę i w jednej, i w drugiej drużynie. Gol! A jednak nie ma gola! Jakimś cudem bramkarz przerzucił piłkę nad poprzeczką. Niewiarygodne! Uwaga, świetne prostopadłe. I gol, proszę Państwa! Podwyższają prowadzenie. Mają teraz dwie bramki przewagi.